Hej, cześć, siemanko, jestem Kuba Kubek, to jest Geometry Dash i przed chwilą nagrywałem, tylko że mi wyłączyło <laughs> nagrywanie. Dobra, to lecimy. To jest drugi level, to jest Geometry Dash World w sumie. No i tak, kurde. Kiedyś zrobimy odcinek, że będziemy grać w levele innych graczy, ponieważ niektóre są naprawdę fajne. Uff, na niektórych będę mógł się wkurzać. A jeśli będziecie się... A jeśli, kurde, teraz mówicie albo piszecie w komentarzach, że przecież to nie jest takie wkurzające, to spróbujcie sobie zagrać sami w jakieś trudniejsze levele. To zobaczycie, jakie wkurzające to później jest. Bo ja nie mówię, że teraz, teraz to jest na spokojnie, tylko później jest wkurzające. Na przykład jak jesteście na trudnym, prawie ukończyliście, a tu umieracie i już w następnym razach nie możecie przejść, bo ten pierwszy, co byliście prawie na końcu, to był zwykły fart. No więc takie levele też są później. Nie. Zeżarło mnie jakieś czarne gówno. Chyba ściszę. Żebyście mnie słyszeli. Albo dobra. Mnie teraz ręka boli, bo przed chwilą przywaliłem w szafę. Jest... Mam dyskomfort, dlatego nie mogę się w pełni skupić. Czuję, jakbym miał palca wybitego. Bo naprawdę walłem tylko i wyłącznie w jeden palec praktycznie. Mam nadzieję, że mnie słychać. Chyba nie. Dlatego będę musiał głośniej mówić.
Muzyka nawet, nawet. Ale ja zacząłem własną robić i tak szczerze to chyba lepsza jest od tego. Chociaż nie wiem, bo na razie tylko ja to słuchałem i mój jeden kolega. A raczej to chłopak mojej kuzynki. Dobra. Nie będę lepiej takich rzeczy mówił. Po prostu poza mną tego słuchały jeszcze tylko dwie osoby. No i mówiła, że <laughs> dobrze mi to wyszło. Ja też tak myślę, więc... Ale... A jednak jest. Nikt nie widział. <clears throat> Powoli tracę cierpliwość. No ja, gdzie ja mam tam skoczyć, no? Super, już się zaczyna wkurzanie. Kur... czterdzieści jeden prób. Na drugi poziom. Ja już widzę, co będę w następnych. Następnych to ja nawet kurde jednego procenta nie zaliczę. Ogólnie to zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania kanału, bo nie wiem, czy często będą się pojawiać odcinki, to w sumie zależy, czy będę miał ochotę. Bo ja nie biorę tego kanału na serio, tylko jako takie hobby. Podoba mi się po prostu od czasu do czasu nagrać jakiś film, wrzucić na tego, na tego YouTube'a, ale tak nie oczekuję tego, żeby po prostu mieć, kurde, dużo subskrybentów czy coś takiego. Po prostu nagrywam, bo to moje hobby takie. Lubię od czasu do czasu. Jak nie mają hobby, na przykład szycie i nie mają grania w piłkę nożną, to ja mam, to ja mam hobby, że nagrywam na YouTube.
No kurde, znów. To zrobimy odcinek, że za każdą śmierć będę coś brał, ale to wtedy jak już się trochę, jak już wyćwiczę mój refleks w głowie i nie będę umierał co sekundę, to wtedy będzie można zrobić coś takiego na takim właśnie może levelu. A nie, że kurde umieram co chwilę i w, naraz w buzi będę miał na przykład już pięć plasterków cytryny. To to będzie bez sensu, bo, bo to nie będzie nic. Po prostu jakbym jadł cytrynę ciągle i zrobił o tym film grając w grę. No więc to leci pod szkołę albo na tym pierwszym levelu, ale ten pierwszy jest jednak za łatwy, a więc ten nie. Naprawdę się powoli zaczynam wkurzać. No więc ostrzegam, w późniejszych odcinkach może być głośno od tego. Jest, jest to... Nie! Kurde! Tak blisko, a tak daleko jednak, bo jeszcze trzydzieści jeden procent. Dlaczego? No sześćdziesiąt cztery próby. Jak będzie sto, to otwieram szampana, nie? Bo już mam kupionego na Sylwestra. Bo nie wiem, kiedy wy to oglądacie. Ale ja to robię <laughs> w niedzielę. Czyli, po, czyli pojutrze. Nie teraz, pojutrze będzie Sylwester. Chętnie bym nagrał jakąś lepszą grę i w sumie mam, to może nawet dzisiaj nagram. Się zobaczy. Kurde, nie wiem, która jest godzina, ale jak przejdę ten level, to skończę ten film. Jak będzie mi lepiej szło, to będziemy robić więcej leveli. Jak będzie mi szło gorzej, to będziemy robić mniej.
No zaraz nie wytrzymam. Jezu, już tak się spinałem. Muszę to przejść, bo nie skończę tego odcinka nigdy. Muszę jeszcze dwadzieścia stron książki przeczytać. O nie. No naprawdę zaraz nie wytrzymam. Nie! <laughs> Już było więcej. Jezu, jak to, jak ja już myślę, na samą myśl, że to jest dopiero drugi level, a już tak się z nim męczę, to po prostu żygać mi się chce na myśl o tym, jak będzie, jak będzie dalej. Ja chyba będę płakać na kolejnych levelach z frustracji, bo już nie będę wytrzymywał. Mój Bosiu. Kurde. Mogłem zrobić jak też pierwszy przechodzę, ale patrzcie, jak się denerwuję.
Ogólnie to te intro, które mam teraz, w porównaniu do tego, które miałem kiedyś, jest epickie. To znaczy to intro stare było chyba na dwóch filmach. Czy tam nawet jednym tylko, nie wiem, chyba na dwóch. Ale nie dam sobie ręki uciąć. Powiedzmy się, więc daję, że albo na jednym, albo na dwóch. Pytanie za milion złotych. Na ilu odcinkach było stare intro na kanale Kuba Kubek? Yy, nie wiem. Ale to było słabe. No, a powiedzieć wam żart? Dlaczego słoń ma trąbę na twarzy, a nie na tyłku? Ponieważ Bóg nie chciał, żeby mógł pierdzić. A, no bo Bóg nie chciał, żeby, żeby mógł srać na odległość. A jakby piernął, to cała sawanna by poszła. Eee. No nie da się, no nie da. Jak będzie setna próba, to będzie to ostatnia próba. Jak się nie uda, to kończę filmik, to kończę film i tyle. Wiem, jak zrobimy na lewo. O Jezu, już jest ponad. To sto pięć prób. Ostatnia. Spróbujmy przejść pierwszy. Przynajmniej jeden zróbmy na tym odcinku, bo masakra! Przynajmniej jeden zróbmy, naprawdę. Chyba ściszę, żebyście mnie słyszeli.
Hmm. No nic. Próbujemy to przejść. Na kolejny toxic. Serio, to są tylko dwa. To ja już widzę, jak będę się nad tym męczył. Nic, to trochę będzie z online levelsów. Przynajmniej dobra. Elo, cześć, siemanko.